Widzowie, po takiej długiej przerwie. Jezus Chryste. Dzisiaj będziemy sobie grać w jakiś Unfair Crash Bandicoot. Widziałem, że dużo osób w to grało i jakiś youtuber teraz grał w tym roku i zobaczyłem. I mówią, że to jest najtrudniejsza gra, więc y, podejmę tego wyzwanie, które oglądałem, więc y, trochę wiem jak na początku. I przepraszam was i y, też przepraszam za mój kaszel, ale y, mam, y, jestem po gorące i mam kaszel, więc y, mogę dużo kaszleć, ale to chyba wam nie przeszkodzi. I co tam jeszcze? Y, przepraszam wam, że tak długo nie nagrywałem żadnych filmików. Nie wiem czemu, sam nie wiem, po prostu mi się nie chciało, ale oto jest nowy film. No to, no dobra, y, English or Espanol? English. Aha, tak. Dobra, yy, spacją się chodzi, tu W S D, dobra. Yy. O, okej, okej. Dobra, um, skaczemy, okej. Co to robi? Co jest? O. Dobra. Jestem ciekawy, czy gdzie są, ale mi się wydaje, że nie ma tutaj chyba checkpointu. Dobra, ale... Okej, ale czemu tak? Nie, nie o co tu chodzi, ale... Kurde! Dobra. No spokojnie, ta gra nie jest trudna, tylko po prostu trzeba zrobić... No co? Jak to? Okej. No, podejście numer... Yy, nie wiem już które. Spokojnie, widzowie. No, no gdzie da się tam doskoczyć? Może spacją? O, odbijam się lepiej ze spacją. No, no proszę, no, no ja co? Ja przy... Kurde! Dobra. Nie, przyleciałem! <laughs> Kurde. Dobra, tupek. Cyk. I cyk. I, i nie, no jakim cudem prawym nie przejdę tego pierwszego. Wiem, że to są trzy, co to jest? Jakaś wielka pałka. Wiem, że to są trzy poziomy i z poziomem jest coraz trudniej. Więc nie przejdę tego sto procent. O, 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 jest! Jest, czekajcie za chwilę. O, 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 to jest. <laughs> O Jezu. Co to? Nie sprawdzę, co? Bastard? Czemu? A, ja nie wiem, co zrobiłem. Ja... Widzowie, ja nie, ja nie, nie wiem, co zrobiłem właśnie. Ej! Nic. Tu i od tego się odbijemy. O, tu znika trzy nas! No nie! O, o, jak, co? Jak to? A, dupa. Na trzy minuty nagrywań i już tak daleko doszłem, nie? No, jakiś nowy rek... Jezu, jak ja nie trafiłem. No kurde!
Dobra. Jestem ciekawy, co, co to jest. Mogę nie... O nie, o nie! Wiedziałem, że to pułapka. Ale sprawdzę jeszcze tam tą platformę, bo nie wiem, co to jest. A może, albo jestem debilem i po prostu mogę tam pójść, ale sprawdzimy. Oczywiście jestem głupi i mogę sobie tam przejść. Nie, nie mogę, bo tu jest jakaś, kurde, oszukana podłoga. No jak to tam? Czemu ta postać nie skacze? Dobra, widzę, już się zacząłem rage'ować, także... Dobra, najpierw poziom przyszedłem. Ja nie wiem, jak daleko to jest, ale mi się wydaje, że to tam, nie wiem, tam, nie wiem, co w ogóle, nie, nie wiem, co tam jest. To trzeba się w ogóle tam wspinać, widzę na samą górę, jak ja tam się wspiąć, to ja nawet nie wiem. Dobra. O. A, bo to chyba jest te złe, nie? No, złe jest, to jest oszukane, ale coś to nie zobaczyłem. Aha. Dobra, pyk, cyk. No nie wiem, coś tu się, pyk, cyk, cyk. Bum, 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 bum. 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 I cyk. Ale to jest łatwe. Nie no, to tru łatwe jest. Chciałem powiedzieć trudno, ale to łatwe jest. To teraz lecimy. Wow, może spamować spacją. Właśnie ciekawe, co jeszcze tu mnie czeka, ale tu nigdzie nic nie widzę. O, jest coś jeszcze, ale... Portal! Kurde, postarczyłem głupia. A w ogóle zobaczmy, jak to wygląda. No, no taki nie trudny za bardzo, ale początek jest trudny. Później już tak łatwo, dobra, i co to? Tu. Tam. Tu, o, to, to nie tu! Aha! O, to już rozumiem, czemu to jest najtrudniejsze gra na świecie, jak ponad checkpointów nie ma. Nie no, super, ja nie wiem, co tam się dzieje, czemu ja taki... Kurde! Czemu taki szybki byłem? O co tam chodziło, no? Jezu Chryste, panie, no o co chodzi, no. Dobra, to się jest łatwe, to się nauczyłem, widzowie. Ten Skibidi Simon już w tym gównie. Cyk, okej, dziękuję. Tutaj łatwe. Trzeba tylko wyajmować to. Cyk, pyk. I... I... Czemu nie skaczesz? No nie! Kurwa, jak ja nie trafiłem, no. Ale gdzieś tak już pięć minut filmu i już tu widzę, że ja przeszedłem pierwszy poziom w tej grze. Nie wiem, taki może dwudziestominutowy ten film będzie, ale zobaczymy, czy będzie mi się w ogóle chciało. Zobaczymy, kiedy zrajduję. Ale mi się wydaje, że to będzie jeszcze długo gra. Ale tak to po prostu filmu będę nagrywał, ale ja chcę po prostu przejść jeszcze drugi poziom. Jak przejdę już drugi poziom, to już mogę kończyć nagrywanie. Ten drugi poziom wygląda ciężko. No, a, a, ja.
O Jezu, skupienie gamingu. Ła. Ała. To w ogóle wymyślił. No jak nie trafiłem, ty gówno! No czemu moja postać nie skacze? Ta gra jest jakaś dziwna, no ona nie skacze, no. Spację trzymać, no dupa nie dolecę, bo se przelecę przez ten klocek krąpany. Dobra, muszę trzymać, pamiętać, że muszę trzymać spację, jak tu lecę, bo to jakoś szybciej dalej lecę. Jezus. Dobra, no to już jest S. Dobra. Tyk, cyk, cyk. Tyk. No nie! No co? Trzymałem W do przodu, czemu się zatrzymał ten gówniarz rąbany, no? No jak to? Co to nawet nie wiem, co to było. Haha. Co to w ogóle jest? On jest jakiś dziwny, no to jest jakiś, kuźwa, nie wiem, chomik. Nie wiem, co to w ogóle nawet jest. Ja boy. Dobra, idziemy. Aż może była boli po prostu od tego. Dobra, skupienie gaming. Teraz niech musi, teraz nic mi się nie zepsuło moją postacią. Oj, przepraszam, widzę. Przepraszam. Żeby jak mi się odbiło. Było, ale to jest szybkie. Mm, let's go! A tu żadnych cięć nie robię, więc wszystko co tu jest, to jest na żywo. Dobra. To jest, tu trochę wygląda, bo oszukane, bo widzicie, tu są takie kreski, tu. Więc skaczemy i tu się zaczyna. O to! To! Zepsuło, no nie wierzę. Naprawdę, to dobrze tam wtedy jak skoczyłem jak debil, no. Jezu Chryste, panie, no. No i super, wszystko od nowa znowu, kuźde. A że jak to mówią, uczymy się na błędach, widzowie. Coraz nowsze błędy robimy, tym bardziej przechodzimy dalej. Jak ja sam zdech? Nie, no ja już nie wiem, co ja sam mówię. Dobra, ja się tu zamknę mordę i zacznę się skupić w tej grze.
Przepraszam, jak to będzie można słuchać moich rodziców, ale yy, nie mam słuchawki do tego, ale moje słuchawki się zepsuły i coś nie działa, więc byście nie słyszeli w ogóle mojego głosu. Więc muszę po prostu tak gadać. Więc przepraszam za wszystko, co tam będzie. No jak moja postać nie skoczyła? To głupia postać jakaś kuźwa. Cztery włosy na krzyż ma, no. To jest jakieś gówno, nie postać, chłop skacze jak gówno jakieś, chłop nie umie skoczyć, no. Nie no, chłop jakiegoś kurna z plastiku zrobiony jest, z temu. Z dwa pięćdziesiąt. Kurna, buty jakieś na klej, dupy. No, no, no nie, nie mogę skocz. Oj, o Jezu. No. Dobra. Rozwal te gówno. I... To jest. To to jest. To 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 jest. To jest tą postacią. Ech. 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 No już ile jeszcze tego? No moja postać spina się jak jakiś debil, no. A, w końcu, znowu jesteśmy tu, dobra. I gówno. Oto, żebym się popisał. Nie wiem, właśnie, nie wiem, jak cofnąć w czasie i tam wrócić z powrotem, no. O, gówno. Spoko. Szybko tam dojdziemy, bo to łatwe jest. Jestem ciekawy, czy ktoś to w ogóle przeszedł tą grę za pierwszym razem. Ale mi się wydaje, że nie. Bo że tak, to dla niego bardzo, bardzo duże brawa, bo nawet nie no. Mało cwes! Kurde, ten bujo nie idzie do przodu! Nie, nie zgadnę, no, nie. Nie wiem, co ja mówiłem. Co się stało? Co się... Co się z tą postacią dzieje, no? Co tu się dzieje? Chłop się buguje. Wytyfy. dwanaście minut. Super. O, no idź.
Weź skocz tu i teraz tu. Jest! W końcu. Poszłem gdzieś dalej niż... Dobra, tu byłem, co ja mówię. Oj, baka, baka. Nie skoczył mi ten gówno, to nie skoczyło mi, no. No klikam tą spację, czemu on nie skacze? O Jezu, no i super, nie skoczyłem już. Ja mam plan, poczekam, to się obróci. Dobra. Ja wiem. Stos i boka. Pięć Gaming, widzowie.
Dobra, chciałem powiedzieć, że kończymy, ale jeszcze się, jeszcze, jeszcze, jeszcze się nie wkurzyłem. Jeszcze to jeszcze nie ten moment. No jeszcze nie ten moment, żeby tu się wkurzyć. To jeszcze nie ten moment. To jeszcze nie ten moment, żeby tu się wkurzyć na tym poziomie. Ja się nie poddam. Dobra. Wiecie co, widzowie? Doszłem do drugiego poziomu i dalej nie chcę. Ta gra jest, jak chcecie, może dobra, a dobra, ja idę jeszcze raz. Ja wiem. Mój mózg mówi, że już kończył, ale moje ręce mówią, że jeszcze nie, więc to nie wiem. To jest jakiś licznik śmieć w tej grze. Dobra. Let's go. Dobra. Teraz tu. Od razu. Nocka! Gówno. Strata. Bum, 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 bum. Dobra. Jest. Dobra, widzowie, ja tu kończę w tym miejscu, bo to już nie chce mi się po prostu już grać, więc jak chcecie, możecie spróbować zagrać, to jest Fairy, coś tam Crash Bandicoot i czy jakiś tam tam miał, jak chcecie, możecie sobie pobrać, to możecie to znaleźć wszędzie, więc na tym etapie kończę, bo coś mi się nie chce, nie da się to przejść, doszłem do drugiego poziomu. Jestem ciekawy, czy ktoś z was może uda nam się to przejść, nie wiem, ale ja tutaj kończę w tym momencie. Ale jeszcze zobaczymy, może ten run się uda. Może szczęście się w tej grze do mnie wróci. Spróbujemy. Nie, nie, więc do widzenia. A widzowie, nie chcę już, nie chcę. Na, na razie.